W zeszłym materiale opowiadałem wam o Apollo Gumpercie. Piękny pojazd, jeden z moich wymarzonych. Ale czasami trzeba zejść na ziemię nawet i przy pomocy kija od miotły. Samochód ten kosztuje prawie $1 000 000, a to dosyć dużo. A co z takimi bardziej przyziemnymi samochodami? Coś, czym można pojeździć na co dzień, pokazać się na mieście i przy okazji wygląda dobrze. Chociaż w tej kwestii rabini nie są zgodni, ale spoko, niech gadają nawet i źle. Ważne, żeby nazwiska nie przekręcali.
Buxton.
W końcu przyszedł czas, aby pogadać trochę o Maździe. Dawno w sumie o niej nie było. W 2003 roku wyszedł pojazd naprawdę wyjątkowy, ale co najważniejsze, tani. W końcu dobrze wszyscy wiemy, że Mazda RX-7 jest tak kurwa droga, że aż się same nogi blokują w kolanach. Natomiast jej następca już nie. Co prawda większość ogłoszeń na marketplace to egzemplarze z rozjebanym silnikiem albo jakimś swapem, przez co RX-8 można kupić już nawet i za 5 koła. I to w mojej opinii zajebiście, bo ten Wankel nie jest w RX-8 niezbędny. Można tam władować 1.8 turbo, czy też jakiegoś LS-ka, bo miejsca jest względnie sporo. Ale zacznijmy od tego, dlaczego RX-8 nie jest takie popularne. Wszystko to kwestia RX-7. Mieliście tak kiedyś, że zastanawialiście się, jakby wyglądał wasz stary, gdyby nie kontuzja w 97? No właśnie tak jak RX-7. Natomiast jego syn zawsze stałby w cieniu. No bo jeżeli zapytacie jakiegokolwiek JDM-iarza, jaki samochód by chciał, to pojawią się przede wszystkim Supry, RX-7, Skyliny, w dalszym rzucie Miaty, Civiki, Silvy, ale praktycznie nikt nie powie o RX-8, który też potrafi konkretnie z gara pierdolnąć. W zasadzie to ja w sumie bym go nie wybrał w pierwszym rzucie, ale jednak prędzej bym go wziął niż takiego Civica. No dobra, ale w sumie to się tak kręcę dookoła i nic z mojego pierdolenia nie wynikło jeszcze. No więc RX-8 w porównaniu do swojego starego był zrobiony na odpierdol. Mazda potrzebowała samochodu, który po prostu będzie w stanie zastąpić RX-7. Posklejali więc co popadnie, silnika nie dopracowali tak jak powinni, nadwozie w ogóle w całości przemodelowali, że nie przypominało w żadnym stopniu poprzednika i mi się to kurwa podoba. Po pierwsze dostał ten samochód agresywniejszy wygląd, a nie jak w przypadku RX-7 przód wygląda jak fiut wsadzony w imadło. Po drugie nie jest to aż takim świętokradztwem, aby wywalić stamtąd wankla, wsadzić 1.4 z Punto i się dziwić, że nie idzie.
What the fuck is this?
A po trzecie, nie wiem, nadwozie w ogóle jest śmiesznie skonstruowane, bo to ani coupé, ani sedan. To taka trochę rzadka sraka z bobkami w środku. No bo niby nie ma opcji, że ktoś ci wbije do fury tylnymi drzwiami bez twojej wiedzy z zaskoczenia, szczególnie w przypadku, kiedy nigdy z tym samochodem nie miał do czynienia. Ale jednak wsadzenie chociażby zakupów już wiąże się z delikatnymi problemami, bo jak staniesz blisko jakiegoś chłopa, to i jedne, i drugie drzwi się zablokują na twoich jajcach jak te krzesełka z Ikei. No nie wiadomo, co czuć w tym przypadku. Co ciekawe, różne portale mówią, że jest czterodrzwiowe coupé, ale to się trochę kłóci z definicją tego samochodu. Ale jednak dalej uważam, że samochód ten jest najnormalniej w świecie piękny. Powstał w ogóle w czterech różnych wersjach. Pierwsza generacja, czyli S1, ta przedliftowa, S2, czyli Polift, potem jeszcze było R3, czyli słynny Renesis oraz Spirit R, który wyszedł tylko w 1000 sztuk i tylko na rynek japoński. Produkcja modelu trwała od 2003 do 2011 roku i jako że był to najszybszy w tamtym okresie model japońskiego producenta, no to siłą rzeczy został uznany za sportowy. I tak się jakoś złożyło, że Mazda RX-8 trafiła do takiego giganta, jakim jest Need for Speed Most Wanted. I muszę wam przyznać, że dwunastka z czarnej listy, czyli Easy, zrobiła naprawdę przyzwoitą robotę w modyfikowaniu tego pojazdu. No ale chuj, dobra, przejdźmy do konkretów, bo znowu zacznę o tej zjebanej BMC gadać. RX-8 jakimś gigapotężnym samochodem nie jest. Jak komuś liścia wydupcy, to jednak no nie będzie nokautu. Nie jest też na tyle popularna, aby nazwać ją klasykiem, czy też youngtimerem, chociaż trzeba przyznać, że z czasem zyskuje coraz bardziej i na cenie, i na charakterze. Wiadomo, nie jest to aż taki charakterniak jak wszystkie chociażby te patusy z gal freakfightowych, no ale jednak. W sumie wyszło ich około 192 tysiące egzemplarzy na cały świat. Nie jest to jakaś mega wielka liczba. Z dniem dzisiejszym zostało ich chuj wie ile. Na pewno mniej, bo a to jakiś małolat skasował, a to silnik przestał chodzić i wyjebał go na złom, albo też przerdzewiały. No właśnie, bo to trzeba zaznaczyć, że pierwsza generacja miała problem z rudą większy niż Shadowman czy też Omega Kickstera. Chrupane to było jak żołędzie przez blondyny na klubach w piątkowe wieczory. Ale w drugiej generacji znacząco zmniejszono ten problem, zabezpieczając bazowo samochód od spodu. Najważniejsze jednak w tym samochodzie było to, że miał niestandardowy silnik Wankla. I to nie pod względem tego, że był to Wankel. To jest trochę za proste. W 2007 roku na Norwegii wyszła wersja Hydrogen RE, która serio mogła jeździć na wodorze. I pomyśleć, że Hiroshimianie zrobili to w 2007 roku, a taka chociażby Toyota się teraz z tym pierdoli bardziej niż dwulatek z wiązaniem butów. Serio, w Norwegii wyszła wersja, która mogła jeździć zarówno na wodorze, jak i na benzynie. No dobra, ale przejdźmy wszyscy do silnika. W każdej wersji występował dwurotor, czyli w sumie 1308 cm3. Moc, jaką osiągał w zależności od generacji silnika, to albo 192, albo 231 koni. Tyle co w 2.8 i 3.0 w E46. I to dokładnie tyle samo. Tyle, że w przypadku silnika 13B MSP nie trzeba było zmieniać pojemności. Jedyne co zostało zmienione to ilość portów, czyli na silnik z tłokiem posuwisto-zwrotnym zaworów. W sensie, że taka analogia, rozumiecie? To było trochę jak z palcami dzieciaka z Teksasu i Czarnobyla. W słabszej wersji były 4 porty, natomiast w mocniejszej 6. Co ciekawe, w sześcioportowej wersji moc była większa, ale moment niższy niż w czteroportówce. Przez co silnik szybciej się wkręcał, ale tył gorzej gubił trakcję. W ogóle w 2003 roku, jak wyszedł ten samochód, nikt się nie pierdolił w ekologię i wyobraźcie sobie, że Wankel, który z niecałego 1,5 litra wykręcał spalanie rzędu 20 litrów, otrzymał nagrodę silnika roku. To były czasy, a nie to co teraz, że trzeba się zastanowić przed puszczeniem kebabowego bąka, bo zara Urszula przez czujnik metanu w dupie nałoży mandata i stary będzie ściągał pasa. W ogóle dzięki połączeniu silnika ze skrzynią długości okresu edukacji typowego patusa, czyli krótkim, czas, przy jakim Mazda osiągała setkę, wynosił niecałe 6,5 sekundy, co jest wynikiem naprawdę imponującym przy względnie niskiej mocy. Jednakże kosztem była niska prędkość maksymalna wynosząca 235 km na godzinę. No jakby coś za coś, nie można mieć ciastka i zjeść ciastko. Wyobraźcie sobie, że Mazda RX-8 trafiła do Top Gear w trzecim sezonie programu. To jakoś akurat w tym momencie, kiedy wywalili tamtego nudnego grubasa, bo jebaniec założył jeden z samochodów jak koszulkę i zastąpili go kapitanem Żółwiem. Testowaniem wozu zajął się natomiast Jeremy Clarkson, który jak sam przyznał, no był to według niego najlepszy samochód, jaki w tamtym okresie testował. A testował chociażby M3 46. I wyobraźcie sobie, że M3 E46 wykręciło dokładnie taki sam czas jak RX-8. Dokładnie taki sam czas wykręcił również Nissan 350Z. Jakie są z tego wnioski? Właśnie takie. Zostawiam je generalnie wam, ale jednak przypomnę tylko ceny. Zadbany RX-8 ze sprawnym wanklem to tak około 3 dych. 350 to około 5-6, a M3 to coś w okolicy od 90 do 120 tysiaczków. Na taki wynik wpłynęła przede wszystkim masa silnika oraz jego umiejscowienie. No nie ma co ukrywać, wankel to się mieści w kieszeni w dżinsach przeciętnego faceta, a to oznacza, że w całości jest umiejscowiony za przednimi kielichami. To wpływa również na rozkład masy całego pojazdu i pomijając fakt, że samochód jest pięciodrzwiowym coupé, to może konkurować z 343-konnym M3. Ja nie wiem, po chuj ja się tutaj do tego E4 śmiecia spuszczam aktualnie. I tutaj teoretycznie można by zakończyć, ale jak mało z was mówi o sportowym charakterze RX-8, tak zapewne jeszcze mniej was wie o jego motorsportowej historii. Otóż musicie sobie zdać sprawę, że RX-8 to nie jest byle wiejski gnój, co mu słoma wystaje z rowa. To jest utytułowany samochód wyścigowy. W roku 2008 pojawiły się dwa zespoły z Ameryki, które startowały tam w wyścigach. Dokładniej Riley Technologies i Speed Source. Zobaczyli oni potencjał w małym Doritosie i postanowili przygotować samochód do startu w Grand Am, czyli poprzedniku IMSA. No wiadomo, trzeba było tam pozmieniać delikatnie, bo stokowa Mazda nie dałaby rady. Dlatego też zmienili chłopaki trochę silnik, a mianowicie zastosowali 20B, czyli do dwurotoru dołożyli dodatkowy rotor. To tak już jakby wam się sekret wyjaśnił, mam nadzieję. Nazwa silnika 13B to po prostu jego pojemność plus B. Dlatego jak Mazda 767 miała silnik 26B, to po prostu odnosiło się do czterech rotorów o pojemności 2,6 litra. Tadam, kurwa, tajemnica rozwikłana, Sherlocka nie angażujcie. Oprócz tego klatka i wywalenie pasażera, no klasyczne wyścigowe przygotowanie. No więc te dwa zespoły po przygotowaniu pojazdu pod wyścigi ruszyły na podbój 24-godzinnej Daytony, gdzie ta sama Mazda z tym samym silnikiem startowała 5 lat z rzędu. Co prawda wydali tam na części eksploatacyjne prawie 90 tysięcy dolarów, no ale jakby utrzymanie samochodu wyścigowego nie jest tanie. No więc wyobraźcie sobie, że w 2010 roku doszło do przełomu, a mianowicie RX-8 wgrało całą serię Grand Am. Tak, zgadza się, ten japoński samochód całkowicie zdominował sezon, zgarniając jedno z bardziej prestiżowych amatorskich trofeów na świecie w kategorii długodystansówek. Ile generował mocy? Chuj wie, nie chcę się sprawdzać, trzeba było poczytać w regulaminach wyścigu, no ale nie o to tutaj chodzi. Dlatego też uważam, że RX-8 jest pojazdem niezwykle wyjątkowym i co najważniejsze, tanim. Szczerze powiedziawszy, to ja delikatnie na syndrom RX-8 choruję, ale przez tą rozjebaną strefę czystego transportu jej nie kupię, bo przecież ekopizdy to pękną w pół, jak mnie w niej, zobaczę się, że w niej, że w Mazdzie RX-8 i w niej, że w strefie czystego transportu. Taką RX-8 z rozdupconym wanklem to w ogóle idzie kupić za śmieszne pieniądze, bo od 5 do 15 tysięcy w zależności od stanu blachy. Ale w zasadzie pod maską jest tyle miejsca, że nic nie stoi na przeszkodzie wsadzić tam M52B28. Nic nic. I w sumie to sam chciałem taką właśnie maździnę zrobić. Swoją drogą już nie do końca w kwestii RX-8, ale dalej wokół RX-a. Ten ziomek, co postanowił zgrebić DB9, co Strzelecki z nim nagrywał, sprzedał tego Astona, jego tam w ogóle gdzieś kiedyś widziałem na aukcji na Automoto i kupił RX-7, do którego wsadził M57. To jest świr, co? Ja też bym pewnie takim był, jakbym miał siano, ale nie mam. Ale może się to wreszcie zmieni, jak mi dacie tego subika, no bo kurwa ile można się prosić. Nowi widzowie, działajcie. Natomiast staruchy, które siedzą tu ze mną już od lat, napiszcie ładny, bezsensowny i w sumie nikomu niepotrzebny komentarz, aby nieść to w świat. A jeżeli macie jakąś inną propozycję na najlepszy pierwszy samochód historii, to chętnie posłucham. Z tego miejsca chciałem podziękować wspierającym, bo robią potężną robotę i może w końcu uda mi się tego Gruzina skończyć, a jak ktoś chce dołączyć, to śmiało. Wpadnijcie jeszcze na Instagramka, bo tam się dzieje jak na stacji o 3 w nocy. Na razie na gazie i trzymajcie się na trasie.
Come with me, my dear.